Dzień dobry, moi drodzy. Coś się kończy, a coś się zaczyna. E, kończą się wakacje. Myślę sobie, że wielu z nas już jest naprawdę na ostatniej prostej i zaczyna powoli przygotowywać się do pójścia do szkoły. No ale właśnie w tym temacie przygotowania y, myślę sobie, że w tym roku dobrze byłoby przygotować się głównie w optymizm. A że jutro jest Światowy Dzień Optymizmu, tym bardziej do tego zachęcam. Chciałabym, żebyśmy zaopatrzyli się też w uśmiech, w życzliwość do siebie nawzajem i też w taką ciekawość siebie, bo tak naprawdę będziemy się poznawać na nowo, mimo tego, że przyszło nam się już niejednokrotnie widywać i spotykać. Ale właśnie z powodu tych spotkań i tego, że już niebawem będziemy mogli znów razem poprzeżywać przynajmniej ten początek roku szkolnego, te pozytywne emocje niech pozostaną z nami i w nie właśnie zaopatrzcie się i przygotujcie przed pierwszym września. No i do zobaczenia, czekam na Was.